Witam serdecznie, motywacyjna minuta z Kikowego Szlaku. Dzisiaj ponownie Rzepin i jezioro Długie czy Poznańskie, no zamarznięte niesamowicie, tu tak właśnie za mną to jest tafla jeziora, <clears throat> zaśnieżona pięknie. Dzisiaj kilka słów na taki temat: czas i tak upłynie. Czas i tak upłynie. Czas no ma to do siebie, że już jak zacząłem tylko ten film, to już minęło go trochę, <laughs> prawda? A zacząłem go dopiero co. Czas ciągle płynie. Czas ciągle płynie, ciągle przemija. I pięknie widać po tym jeziorze, które jest w tej chwili zamarznięte, jest czas zimowy, a nie tak dawno piękna tafla wody, prawda? Jesień, wcześniej przepiękne lato, wiele roślin, wcześniej wiosna, no i w drugą stronę tak samo. Czas po prostu przemija, czas płynie, czas nie stoi, nie czeka na nic i zdajmy sobie z tego sprawę. Zdajmy sobie z tego sprawę, że za 5 lat czy za 10 lat nasze życie może wyglądać zupełnie inaczej. Absolutnie zupełnie inaczej niż wygląda dzisiaj, jeżeli podejmiemy działanie skierowane na to, żeby ono inaczej wyglądało. Jeżeli to nie będzie to rutynowe, to wszystko, co robiliśmy przez ostatnie 5 czy 10 czy 15 lat, jeżeli dziś nie jesteśmy zadowoleni, no bo to o to chodzi. Bo była to swego czasu myśl Ziga Ziglera, wielu innych wspaniałych motywatorów, mówiąca o tym, że <clears throat> jeżeli chcesz <clears throat> zobaczyć, jak twoje życie będzie wyglądało za 5 czy za 10 lat i nie chcesz nic zmieniać, to spójrz, jak wyglądało 5 czy 10 lat temu. Po prostu ono będzie identyczne. Ono się praktycznie samo jakby z siebie nie zmieni. Jeżeli nie zmienisz nawyków, nie zmienisz podejścia do pewnych rzeczy, nie zaczniesz robić nowych rzeczy, nie zaczniesz wychodzić z koła komfortu, nie zaczniesz chodzić w przestrzenie, które są niewygodne, które są trudne, które wydają ci się często takimi przestrzeniami, no nie, może nawet nie dla ciebie, że nie dasz sobie w nich rady, ale wtedy dopiero życie się zmienia tak naprawdę na serio. Dlatego pamiętaj, czas płynie. Za 5 lat czy za 10 lat możemy być tylko o 5 czy o 10 lat starsi, ale możemy też być i o tej 5 czy 10 lat bogatsi, zamożniejsi, mający większe poczucie fantastycznej jakiejś służby takiej w stosunku do ludzi, którym pomogliśmy, że sprawiliśmy, że tak bardzo wielu ludzi zmieniło swój styl życia, że wnieśliśmy w ich życie tak dużo wartości i dzięki temu nasze życie nabrało potężnej wartości, <clears throat> również dużo większej niż nawet byśmy przypuszczali. Tyle na dzisiaj, na tą motywacyjną minutę z Kikowego Szlaku. Trzymaj się, do zobaczenia jutro. Hej!